Gramy gierkę o nazwie. Gierka to jest o nazwie Duck. Czy taka kaczka, tak się mówi po angielsku. Ja ją sam stworzyłem. No. To jest taka gra rysunkowa, którą sam stworzyłem. Jest na zasadzie, że jak będziemy postawić lepsze ludziki do zabicia, żeby kaczka zabiła, to wtedy będzie ona bardziej się uzbrajać. No dobra, to możemy... Już jednego sobie postawiłem, to więc... Kurde, nie tak. Dobra, to jest już mamy jedną osobę. Po prostu jedna osoba. I zobaczymy, jak kaczka poradzi. Okej. Dobra, widzowie. I dobra, zobaczymy, czy się zabije. Tak, dobra. Ale chyba mamy też jakieś zadanka tutaj. Osiągnęliśmy chyba jakieś sobie. Poczekajcie. O, mamy zadania. Zejdźmy sobie troszkę niżej. Pierwszy. Dobra, mam pierwsze zadanko. Zabij 2 razy w 3 sekundy. Czyli 3 sekundy mamy zabić, okej. Dobra, poczekamy, aż się zespawnują. Dobra, mamy, szybko. Widzowie, jeszcze raz. Uf. Tylko na farcie trzeba teraz szybko. Dobra, udało nam się. Zobaczmy drugie zadanko. Aha, czyli musimy mieć osiągnięcie, że coś kupimy dopiero. Dobra. A gdzie nasze monetki? O, dobra, mamy 100 kaczomonet. Zobaczmy do sklepu. Widzowie, dobra, na razie mamy ringa za 200. Dobra, ej, można wypróbować chyba. Da się? Wypróbować jeden raz. Dobra, widzowie, już się nie interesujemy tym. Zacznijmy dalej grać. Czyli zabiliśmy ich. Kurde. Szybko weźmy go. Dobra, zabiłem jednego i drugiego. Dobra, udało mi się to zrobić. Ile końców dostajemy? 200, okej, 200 coinów kaczowych to można kupić już. Widzowie, kupujemy.
Tu, tu, tu. Dobra, mamy już, ale gdzie tego mamy? A, tutaj, dobra. Ale można też wypróbować, ale nie trzeba, dobra. Albo w sumie go użyję, dobra. To zacznijmy ich tu spawnować. Czyli... A, to wszystko robotę załatwi. Dobra, to jest szybciej, dobra. Czy teraz co możemy robić? A, teraz możemy tak kierować tym. Dobra, to jest trochę już spoko. I... Kurde, dobra, zabiliśmy, jakie to dobre jest. Patrzcie, już osób zabiliśmy. Dobra, widzowie, dużo osób jest. Patrz, jak ta kaczka się tak dziwnie patrzy tutaj. Czy nasza kaczka... I dobra, jest na przykład... O, możemy uzbroić tą kaczkę, zobaczmy. Czekajcie. Nie, nie można jeszcze uzbroić. Patrzcie. Jeden kill. Widzowie, jeszcze jeden kill, dobra. To zróbmy to. Kurde, muszę to dobrze zrobić na taktyce. Dobra. I możemy jakąś... Gdzie możemy uzbroić ją na przykład? Czy mam tego Ringsa na przykład? Można ją uzbroić? No dobra, weźmy, ale sobie normalnie uzbroimy. Dobra. Czy ja sobie tutaj chcę zrobić na przykład... Dobra, mamy już naszą kaczkę uzbrojoną, więc możemy dalej zacząć. Okej. Teraz już to dobra gierka jest, o matko. Dobra, teraz trzeba ich tutaj trochę pozabijać. Dobra, widzowie, niedługo powrócimy do tej gierki, to pa, pa.